Dzień dobry kochani, serdecznie zapraszam osoby urodzone w znaku byka na czytanie miesięczne. Miesiąc grudzień, koniec roku. Grudzień, co u byków w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Co tutaj? Buławy. Co w grudniu dla osób urodzonych w znaku byka? Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pokażcie kartę. Jaki to będzie miesiąc dla osób urodzonych w znaku byka? Mhm, karty mi się posypały. Chyba jeszcze raz oczyszczę. Główna energia wasza. Ósemka buław. Wyzwanie. Siódemka mieczy. W podstawie mamy dwójkę buław. Odchodzi wisielec. W świadomych dążeniach macie dziewiątkę pentakli. Przychodzi do Was czwórka mieczy. Możliwości wasze to ósemka mieczy. Ohoho. Z zewnątrz dziesiątka mieczy. Wpływy zewnętrzne. Co warto wiedzieć? I tutaj jest dziewiątka buław. Ona w tasowaniu się pokazywała. Wynik. Dziesiątka buław. A w tle czytania kapłan.
Kapłan mówiący o strukturze, o nauczaniu. Powiem tak, może być nawet o pouczaniu. Tak mi to jakoś zadźwięczało. W kapłanie mamy takie prawdy przyjęte, których się, zasady jakieś, których się nie łamie. Nie mamy prawa łamać, podważać. W kapłanie jest nauka, nauka taka przekazywana z, od pokoleń, której nie podważamy, nie, nie, nie kwestionujemy. Trwałość to też kapłan. Trwałość relacji. Tutaj karta małżeństw, karta umów wieloletnich. Tło czytania, czyli coś, jakaś struktura, ale taka mm, właśnie dotycząca wiedzy, mądrości, nauki, e, pewnego rodzaju umów, e, tło czytania. Tak jakbym... Ja mam takie jakieś dziwne poczucie w, w tej karcie w chwili obecnej, że jest to takie głową muru nie przebijesz. Po prostu nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Zobaczcie, to jest taki gest, jak wykonuje mag. Jak na górze, tak na dole. No właśnie. Takie mam poczucie, że, że jakaś ściana nie do przebicia. Tło czytania. Przez coś będzie albo trudno przejść, albo przejście może być niemożliwe, bo od lat jest ustalone, że jest tak. Główna energia. Ósemka buław. Wchodzicie w grudzień pędem, z dużym impetem. W działaniach. Z dużym impetem. Sprawy mogą się szybko dziać, jakieś informacje szybko napływać. Tu mogą też być podróże, przemieszczanie się różnego rodzaju w sprawach może zawodowych, może rodzinnych. Tu, tu, tu dużo ruchu. Dużo ruchu, dużo działania, dużo informacji, które będą bombardowały Was na początku miesiąca. Na wyzwaniu jest siódemka mieczy. Te informacje mogą od Was wymagać Pewnego rodzaju, bym powiedziała, przewartościowań, bo w siódemce mieczy robimy coś a, pomimo lęku, odważamy się na coś, robi, wykazujemy się sprytem, odwagą, a, bardzo oglądamy się w przeszłość, boimy się zrobić ten krok do przodu, ale, ale robimy, odważamy się na to. W siódemce mieczy mm, też robimy coś, czyli zachowujemy się w sposób taki mało oficjalny, mogą tu być działania poza, yy, nie w świetle Jupiterów, tylko takie zakulisowe jakieś działania, ruchy. A te informacje mogą e, wymagać od nas właśnie te, tego rodzaju działań, takich nie do końca jawnych. E, To są działania, w których my wykazujemy się bystrością umysłu, e, pokonujemy jakiś strach wewnętrzny, może lęk, może jakieś nasze obawy, robimy coś, że tak powiem, po cichu, bez rozgłosu, żeby być krok przed konkurencją, żeby zrobić coś, mm, mm, jakby to powiedzieć, no, wykazujemy się sprytem, tak? W siódemce mieczy też często mówimy o różnego rodzaju e, no, takich złodziejach, ludziach, ludziach fałszywych, tak? Wyzwaniem mogą być wtedy mm, nasze reakcje na, na ludzi, którzy mogą nas próbować okłamać, okraść czegoś, oszukać. I to może być takie, wiecie, materialne bardzo, no w okresie przedświątecznym nie trudno o tego rodzaju sytuacje w dużych marketach, tak, w sklepach, na zakupach. Pilnujcie portfeli, pilnujcie torebek, bo to też może być wyzwaniem, upilnować się. Natomiast no, generalnie może to też być takie okradzenie mnie z emocji, z sił, takie oszukanie kogoś, wy-, wykorzystanie o tego rodzaju. Czyli te informacje, które szybko będą napływały na początku miesiąca, one będą od Was wymagały zachowania bystrości umysłu, bardzo szybkich reakcji, tak czasami trzeba będzie coś zrobić na już, na wczoraj i mm, refleksu takiego przełamania lęku własnego, strachu przed zrobieniem czegoś. Bo jak nie zrobicie tego, no to niestety te informacje mogą czasami okazywać się niezbyt miłe dla Was, niezbyt przyjemne, tak? Więc tu w wyzwaniu cały czas mówimy o tym, żeby Spryt był po naszej stronie, odwaga po naszej stronie, refleks, szybko coś musimy robić, szybko reagować na te zdarzenia, a jak również nie dać się właśnie oszukać, okłamać, omamić, mm, zbyć, byle czym. W podstawie jest dwójka buław. Dwójka buław mówi o rozglądaniu się za możliwościami. Zobaczcie, te, te kruki też się rozglądają. Świat przed nimi i patrzą w którą. Białą, czerwoną, pomarańczową stronę. W podstawie są możliwości. Byki rozglądają się w grudniu za możliwościami. Mają świadomość, że mają możliwości. Pojawiają im się nowe drogi, nowe możliwości. To jest jakby podstawą tej sytuacji, że tu się coś dzieje, tu się coś zadziewa, bo, bo wy, kochani, w tej dwójce już szukacie nowych dróg, nowych rozwiązań. Aktywnie szukacie. To nie jest tak, że, że tylko się rozglądacie. Macie jakiś komfort, ale chcielibyście może pracę zmienić, może coś w swoim życiu innego zmienić. Może partnera, no co by tam nie było, tak? I tutaj te informacje napływają, tylko nie dajcie się gdzieś tutaj wpędzić w maliny albo pokonać własnym lękom. Ale podstawą są możliwości. I rozglądacie się, w którą stronę pójść. Odchodzi do przeszłości wisielec właśnie. Coś było, kochani, w zawieszeniu, niezależne od was. Coś się odwlekało, coś się opóźniało. No i tutaj na początku miesiąca to odpuszcza, bo wisielec jest na pozycji przeszłości, czyli coś was mocno, długo blokowało, bo to duże arkano, a tutaj są małe arkana, ale was to dosyć silnie blokowało na długi czas. No i nie mieliście na to wpływu żadnego, bo w wisielcu nie mamy wpływu na opóźnienia. Tu przyspiesza akcja, a wy w podstawie rozglądacie się jeszcze, bo nie jesteście jeszcze zdecydowani, macie duże możliwości, szukacie, która droga byłaby dla was najkorzystniejsza, a tu nagle już, już akcja przyspiesza. Waszymi świadomymi dążeniami um, dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów mówiąca, kochani, o e, singlach, Niekoniecznie byciu w grupie, ale o bardzo dużym komforcie finansowym, emocjonalnym. Tu jest zadowolenie z tego, gdzie jestem. E, niemało mnie to kosztowało, ale to wszystko ja. Ja, ja, ja. Jestem zadowolony ze wszystkiego, co posiadam. Szczęśliwa ze wszystkiego, co mam, bo to moje, bo to mi sprawia radość. Otaczam się e, przedmiotami, osobami, które są mi bliskie, miłe, e, w pewien sposób mnie cieszą. Tak, taki jest plan. Tak byście chcieli. No jeszcze nie wiecie, w którą stronę pójść, żeby, żeby ten plan osiągnąć, ale zamysł jest taki właśnie. Strefa komfortu, moja strefa komfortu, co mnie tam inni. Jak mi będzie dobrze, to i innym przy mnie powinno być dobrze, tak? Taki, taki zamysł. Ale w połowie grudnia, a w połowie czy nie w połowie, ale w grudniu przychodzi do was czwórka mieczy. Wycofanie jakieś. Jakieś wycofanie. Jakieś tutaj stagnacja, brak. Jak, jakbyście się... Hmm. Bardzo dziwne, bo tak, macie, widzicie możliwości, jeszcze nie wiecie, w którą stronę pójdziecie, przyspiesza akcja, wykazuje, no w wyzwaniu jest to wykazanie się sprytem i odwagą, tak, tutaj w siódemce. Więc no, jeśli się wykażecie odwagą, macie plan na siebie i to fa- bardzo fajny, a tu jednak się wycofujecie. Coś się zadziewa. Coś się zadziewa w grudniu, co powoduje, że a ja odkładam miecz, a ja nie walczę o swoje, a ja nie idę do przodu. Co się zadziewa? Aż, aż mnie dziw bierze, bo tu tak pięknie, jak to mówią, pięknie żarło i zdechło. Pułapki, blokady, ósemka mieczy. Dlaczego się blokujecie? Bo coś was blokuje. Wam się wydaje, że wam nie wolno myśleć indywidualnie po swojemu. Kapłan mówi o tym, ja wiem, co ty masz myśleć. Ja wiem, co ty masz robić, jak żyć, jak, jak na świat patrzeć. I ja się obawiam, że wy przejmujecie ten tok myślenia. No bo ósemka mieczy to jest blokada własnych myśli. Nie uda się, nie widzę dróg, nie widzę rozwiązań, nie widzę sposobów. Dlaczego nie widzę? Bo przez lata miałam wpojone, czy miałem wpojone, że tak świat wygląda. Tak wygląda rzeczywistość. W kapłanie. Gdzie po twojemu? Jakie twoje pomysły? Jakie twoje możliwości?
Marzy ci się stabilizacja u, zależna wyłącznie od ciebie, to ja tobie będę mówić, co dla ciebie jest dobre. Ja kapłan, ja struktura, ja mąż, ja żona, ja nie wiem kto. Ojciec, ksiądz. Dorysujcie sobie kogo chcecie. Blokujecie się. Dlatego ta, to wycofanie w czwórce was ogarnia. Bo wasze możliwości są takie. Znaleźliście się w pułapce własnych myśli. Może coś mm, was ogranicza w taki sposób, a to nie wypada. Bo zobaczcie, co macie we wpływach w, z zewnątrz. Dziesiątkę mieczy. Dźgają was z zewnątrz. Dźgają was. Ty już sama nie wiesz, czego chcesz. A po co ci to? A na co ci to? Co ci tu źle w dwójce? Dwójka jest kartą, w której jest, mamy komfort, ale my chcemy e, poszerzać horyzonty, poznawać świat, robić coś nowego, coś twórczego, pójść w jakimś innym kierunku, posmakować czegoś innego w życiu. A tu z zewnątrz mamy informacje mało wspierające, co? W dziesiątce mieczy z zewnątrz dostajemy informacje dobijające nas. Nie ma wsparcia w dziesiątce. Jest kopanie leżącego. Stąd blokady, kochani. Bardzo szybko wracamy w stare schematy wtedy. Bardzo łatwo mówimy, no tak, to głupi pomysł, masz rację. A czy to naszym zdaniem głupi pomysł? Niekoniecznie. Struktura nam tak mówi. Od lat to było uważane za głupie i nierozsądne. To jak ty możesz to zmienić? Czujecie klimat? <sighs> Dziewiątka była w, w nadziejach bądź obawach. Powiem tak, dziewiątka buław mówi o niedokończonych kwestiach, jakichś działaniach, jakichś rzeczach, jakichś sprawach niedomkniętych. Coś się za nami wlecze, nie możemy y, spokojnie y, usiąść, odpocząć albo, albo y, relaksować się. Y, w dziewiątce buław nie domknęliśmy czegoś. Może jasno nie postawiliśmy swojego zdania.
Mo, nie zaznaczyliśmy swojego zdania, nie, jasno nie postawiliśmy sprawy. Może zostawiliśmy komuś jeszcze jakieś pole do działania, a tu jednak od, od, od nas to wszystko zależy. Więc w dziewiątce buław niedokończone mamy jakieś kwestie. I tu trzeba jeszcze, mimo zmęczenia sporego materiału już, bo, bo jesteśmy umęczeni, bo najpierw mieliśmy jakieś odwleczenia się, w ogóle niezależne od nas. No nic nie mogliśmy w tej kwestii zrobić. A teraz jeszcze mamy blokady e, narzucane gdzieś jakby, albo my sami sobie narzucamy, bo to czasami, wiecie, nie musi nam ktoś mówić. My mamy wpojone do głowy, że pewnych kwestii nam nie wolno, że tak się nie robi, że tak nie wypada, że takie zachowanie jest nie na miejscu. A czego ty chcesz? Przecież tu masz dobrze. To tutaj w dziewiątce karty mówią: dokończ, dokończ to, co rozpocząłeś, porządnie to zrób, do końca. Załatw to do końca, pozamiataj, posprzątaj. No i wynikiem na koniec miesiąca tego domykania spraw, pójścia za swoim jakby tokiem myślenia, dążeniu do, do swojego komfortu i stabilizacji, przełamywaniu blokad, barier i pewnych takich, słuchajcie, bo tu, tu, tu mogą być jakieś umowy, jakieś, u, chcę powiedzieć, no, umowy, kwestie na przykład urzędnicze. Takie wiecie, idziesz do urzędu, coś załatwiasz, a tam pani w okienku mówi, sprawa wygląda tak, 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 tak. I nic pani nie może zrobić w tym temacie. Czy tam pan. Dlaczego? Nie, bo nie, bo tak stanowią przepisy, nie robimy wyjątków i w ogóle. Macie kapłana. No i się blokujecie na coś. O, ogarniają was lęki, no to, to nie wiadomo, którędy teraz iść. Z zewnątrz same przeciwności, nikt nie jest po waszej stronie, nikt wam nie pomaga, pani w urzędzie przeciwna, coś niedokończone, rozgrzebane. Karty mówią, na koniec miesiąca się tak narobisz, tak nacharujesz, ale podomykasz te tematy. Podomykasz te sprawy. Koniec miesiąca, e, zmęczenie. Możecie mieć dolegliwości kręgosłupa. Generalnie takiego przemęczenia. No ja mówię, może, może tutaj na przykład nie macie ochoty, prozaicznie teraz powiem, tak abstrahując od wielkich, yy, nie wiadomo jakich rzeczy. Może nie macie ochoty robić świąt, wyprawiać świąt. Wiele osób świąt nie robi. I wy chcecie w tym roku tak, mam to gdzieś. Mnie wystarczy mój komfort, nie wiem, moje ja i moje dziecko, z którym zostałam.
Spędzę te święta jak uważam, tak? Ach, ale jak to? Ktoś tutaj z boku. Ale jak? No ty nie robisz świąt, to ty jesteś, e, e, nie wiem, jakimś wyrodkiem, odmieńcem. Tak nie można, wszyscy robią święta, wszyscy robią prezenty. Ty jakiś dziwny jesteś, dziwna jesteś. Jakby nie dają wam prawa do bycia sobą, do życia po swojemu. Bo tak jest narzucone od lat. Czemu tak jest narzucone? Już nawet nikt nie pamięta, ale bo tak jest. Ja mówię, tu dałam taki przykład świąt, ale to mogą być różne kwestie. To na koniec miesiąca możecie coś zrobić, żeby zrobić po swojemu, ale będzie to was kosztowało bardzo dużo wysiłku. Jeżeli e, zrobicie coś w, w tym nurcie, w którym e, z zewnątrz do was docierają informacje, czyli zrób te święta, mimo tego, że tego nie, nie masz ochoty na to, no to, no to też się nacharujecie i na koniec miesiąca może być takie przeciążenie, bo goście pojadą, talerze do pozmywania, dom do posprzątania, no i po świętach. Nie odbieram nikomu radości, broń Boże, ze świąt, bo każdy ma święta takie, jakie tam sobie lubi, tak? Natomiast dałam to jako przykład, żebyście zrozumieli, czego może to dotyczyć. Pewnego rodzaju struktury, pewnego rodzaju zachowań, ustalonych zasad od lat, od wieków, które nie podlegają dyskusji. I może się okazać, że wy będziecie chcieli inaczej coś zrobić w tym życiu, w tym miesiącu, a tutaj jakby z zewnątrz ani te zasady ogólnie panujące, ani ludzie wokół was nie pozwalają wam na to. I tutaj karty mówią, dokończ, zrób po swojemu. Ja, będzie cię to kosztowało jakiś wysiłek, ale to ma ci zapewnić to, na co czekasz, czyli ten komfort, ten spokój, to ten mój świat po mojemu. Bo dziewiątka e, denarów mówi o tym, że otacza mnie mój świat, który ja sobie sam, sama. Nie, bo ktoś mi go urządził. To wszystko jest na tym miejscu, na którym ja chciałam to postawić. I takiego grudnia wam życzę. Wszystkiego dobrego.